Cześć, ja jestem Marek. Higiena jamy ustnej podczas noszenia aparatu ortodontycznego może być na początku trochę problematyczna. Jest jednak bardzo ważna i wymaga sumienności oraz dokładności. Mając pod ręką odpowiednie akcesoria, każdy bez trudu zadba właściwie o swoje zęby, założony stały aparat ortodontyczny oraz świeży oddech. Należy pamiętać, że trzeba myć zęby po każdym posiłku przy pomocy odpowiednich szczoteczek. W jakie akcesoria powinien zaopatrzyć się każdy posiadacz stałego aparatu ortodontycznego? Nasz niezbędnik to szczoteczka ortodontyczna, szczoteczka międzyzębowa, szczoteczka soniczna, szczoteczka jednopęczkowa, nić dentystyczna, płyn do płukania jamy ustnej i pasta do zębów. Tak wygląda szczoteczka ortodontyczna, od której zaczniemy mycie. W środku jej włosia znajduje się specjalny rowek. Krótsze włosia umożliwiają wyczyszczenie zamków, a dłuższe oczyszczają powierzchnię zębów. Aparat szczotkujemy, przykładając szczoteczkę poziomo i czyścimy wszystkie zamki od przodu. Kolejny krok to szczoteczka międzyzębowa. Przypomina ona mały wyciorek i jest dostępna z włosiem o różnych rozmiarach. Za jej pomocą należy wyczyścić większe przestrzenie międzyzębowe, miejsca pod łukiem oraz elementy aparatu ortodontycznego, takie jak zamki i pierścienie. W następnym etapie mycia sięgamy po szczoteczkę soniczną, najlepiej wyposażoną w specjalną końcówkę ortodontyczną. Dokładnie myjemy wszystkie zęby oraz powierzchnię wokół zamków. Po myciu czas na nitkowanie. Nić ortodontyczna różni się nieco od zwyczajnej nici dentystycznej. Jest wąska i ma wzmocnioną końcówkę, którą łatwiej wprowadzać pod elementy aparatu. Nić dentystyczną wprowadzamy pod łuk aparatu, a następnie oczyszczamy powierzchnie styczne, delikatnie przeciągając nić z góry do dołu. Na koniec warto jeszcze wypłukać jamę ustną specjalnym płynem do płukania. Zapobiega to odkładaniu się kamienia nazębnego, jak również powstawaniu próchnicy. Płukanka zapewnia też świeży oddech na dłuższy czas. Dziękuję, do zobaczenia!